Witam wszystkich. Chciałem pokazać moje nowego konika. Już 5 sztuk jest. To jest Verdi, tu jest Sisi. A tam z tyłu właśnie jest, która właśnie się bawi z Nadirem. Jest EBI. Właśnie to jest mój nowy nabytek. Największa kobyła, czteroletnia. Tu standardowo, o, Olek już się czai na moją kamerę, nie wiem po co. To nic nie jest do jedzenia, ej, to nie jest do jedzenia. To nie jest do jedzenia. Tak to wygląda. Tak wyglądają ładnie. 5 sztuk. 3 gniady, 2 siwe. O. Tak wygląda EBI, czterolatek. Bardzo ładna kobyła. Mimo że bardzo duża, to jeszcze bardzo ładna. Tu Ferdek się bawi z Nadirem, z naszym szóstym konikiem. Chodź, EBI. Cześć, czołgu. Czołg to jest. Tak na nie mówię, czołg. Taka wielka jest. Nie, EBI? Tak, ty jesteś czołg. Tak. To jest telefon mój. To jest kamera. Tak. No. Łąkę już obżerają tak konkretnie, że tutaj już jest, no, słabo to wygląda tutaj. Ale za to z drugiej strony jest lepiej. Tu już jest dosyć, dosyć jeszcze. Tak to wygląda. Jest fajnie. Dobra, pozdrawiam. Dzisiaj mamy sobotę. Myślę, że od poniedziałku albo wtorku zacznę już kosić łąki. I zobaczymy, co się będzie działo. Oczywiście nagram jakiś film z tego, jak 30 sobie daje radę z rotacyjną. Zobaczymy. Dobra, pozdrawiam. Do następnego. Cześć.